Dzień dobry, witam serdecznie Państwa na sesji otwarcia ofert na przetarg na opracowanie dokumentacji projektowej wraz z budową oświetlenia drogowego oraz na budowę drogi gminnej w Prawiednikach wraz z budową oświetlenia też drogowego. Gmina Głusk przeznaczyła na ten cel w swoim budżecie 200 tysięcy złotych. Na przetarg wpłynęły trzy oferty, które teraz Państwu odczytam.
Oferta Lublin. Oferta jest zapieczętowana.
I też może czytać jeden
Wykonawca oferuje wykonanie dwóch zadań.
zadanie.
Nie, poproszę Pani tak,
Tak, ja przeczytam. Czyli tak, za opracowanie dokumentacji projektowej na zadanie numer 1 i 2 łączną kwotę w wysokości 136 653,00 brutto. W tym za opracowanie dokumentacji Kolonia Wilczopole Majdan Mętowski 88 683 zł, a za opracowanie drugiego zadania, budowę drogi w Prawiednikach 47 970 zł. Kryterium, termin zapłaty faktury przez zamawiającego to jest 30 dni roboczych. Wadium wpłynęło wadium w gotówce. Jest potwierdzenie zapłaty wadium. To była oferta numer 1. Oferta numer 2.
Oferta numer 2 z dnia dzisiejszego z godziny 8:32. Wykonawca Zespół Projektowania Obsługi Inżynierskiej Budownictwa Drogowego Tomar Drog, Tomasz Lis, Marek Oleszczuk, Spółka Jawna. Lublin, Mełgiewska 38B. Oferta też jest zapieczętowana.
I tak. Łączna cena za opracowanie dokumentacji projektowej tej firmy to jest kwota 150 798 zł brutto, w tym za zadanie numer 1, czyli drogę Kolonia Wilczopole Majdan Mętowski 108 30 zł. Drugim termin zapłaty faktury do 30 dni preferuje firma, czy za 40 punktów.
I wadium też jest przelewem wczorajszego dnia na konto gminy. To były wszystkie oferty. Serdecznie dziękujemy za udział. Do widzenia.